W ogóle w imieniu was wszystkich tutaj, bo dla tych, którzy mogą mnie nie znać, bo tak na pewno jest, bo mamy tu kilka pokoleń perkoziaków.
Dobrze. Oj, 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 oj.
Nie rób scen.
Nazywam się Zbyszek Gajewski. Nazywam się Zbyszek Gajewski. Miałem przyjemność być drugim i wczoraj ustaliliśmy to nad wszelką wątpliwość drugim komendantem Perkoza, ponieważ pierwszym była Ela Karasiewicz, kiedy w okresie kształtowania się szkoły. Spróbujemy o tym wszystkim dzisiaj opowiedzieć. Tak jak, znaczy dziękuję, że chcieliście wszyscy przyjechać tutaj, tak? To naprawdę ważne, jak myślę, dla nas samych, tak? Też dla odtworzenia nie tylko tego, co emocjonalnie myślimy o szkole, ale też pewnych faktów. Tak jak wam pisałem, jeśli zaglądaliście do programu, to na początku myśleliśmy, że programem tego spotkania jest to, że się spotkamy, po prostu. I że sobie powspominamy i sobie pożartujemy, ale się okazało też, że to spotkanie ma jakieś znaczenie w ogóle dla obecnych władz ZHP. No i oczywiście uznaliśmy, że w tej sytuacji dobrze by było, żeby spróbować odtworzyć historię, która towarzyszyła powstaniu Perkoza i temu zjawisku, które się nazywa Perkoz. No i w związku z tym przyjęliśmy taką formułę, że będziemy sobie opowiadać, będziemy snuć taką wspólną, zbiorową gawędę. Ja rozpocznę, spróbuję przypomnieć pewne fakty, a potem poproszę w ogóle wszystkich tutaj siedzących, tak naprawdę, w pewnym porządku, o którym za chwilę powiem, żeby próbowali przypomnieć jakby swoje wersje. No, robimy to po to, żeby odtworzyć nie tylko emocje, ale fakty. Wczoraj próbowaliśmy odtwarzać emocje. Tym, którzy nie byli, niech żałują. Dzisiaj spróbujemy to kontynuować na wieczornym ognisku, więc niech każdy sobie po prostu przygotuje króciutką gawędę, co go łączy z Perkozem. Wczoraj tak 3,5 godziny sobie opowiadaliśmy. Było naprawdę niezwykle, niezwykle emocjonalnie i sympatycznie.
Mało was było chyba.
A dzisiaj program wygląda tak, że rozpoczynamy tutaj. Jeśli będziecie chcieli, żebyśmy się potem przenieśli na dwór, to jest to absolutnie możliwe.
Koniecznie.
O 14 planujemy obiad, potem czas na spacery i indywidualne spotkania. O 16 poprosimy przedstawicieli władz ZHP. Dzisiaj mamy druha Adama Masalskiego, przewodniczącego związku. Serdecznie druha raz jeszcze witam. Wczoraj druh z nami był i opowiadał też, co jego łączy z Perkozem, a dzisiaj poprosimy, żeby opowiedział w tej części przedobiedniej o tym, tak, co po obiedniej druh będzie musiał wyjechać, więc dlatego przestawimy, poprosimy druha, żeby zechciał powiedzieć, co go łączy, co dzisiaj się dzieje w związku, bo to jest z naszego punktu widzenia ważne. No i między 17 a 18 spróbujemy popracować jeszcze w grupach historycznie, a o 18 tutaj w tym miejscu rozpoczynamy taką dyskusję, którą prowadzi znany sojusznik i rzecznik Perkoza Daniel Wójtowicz. No, spróbujemy podejść do sprawy od trochę innego, od innej strony. Zobaczycie, nie będziemy w tej chwili jeszcze ujawniać.